Z zadania 12 wiemy, że na loterii jest 5 losów wygrywających, kupujemy tylko jeden los, czyli należy wyznaczyć liczbę wszystkich losów na loterii tak, aby prawdopodobieństwo tego, że kupimy los wygrywający, był większy od 0,2. Przez n oznaczymy sobie liczbę wszystkich losów na loterii, natomiast przez omegę zbiór wszystkich możliwych zdarzeń elementarnych. Obliczmy w takim razie w podpunkcie pierwszym naszą omegę, czyli to jest wszystkie losy przez jeden los, który kupujemy, co nam daje n. W podpunkcie drugim A oznaczymy jako kupujemy los wygrywający, czyli będziemy mieli 5 losów jest losami wygrywającymi, my kupujemy tylko ten jeden, co nam daje 5 i obliczamy prawdopodobieństwo zdarzenia A, czyli to jest 5 przez wszystkich losów, a wszystkich losów jest u nas n. Z treści zadania wiemy, że prawdopodobieństwo zdarzenia A musi być większe od 0,2. W takim razie podstawiamy. 5 przez n jest większe od 0,2, czyli te 2 dziesiąte możemy zamienić na ułamek zwykły i to jest 1 piąta. Przerzucamy na drugą stronę, zmieniając znak, czyli mamy minus 1 piąta i to jest większe od zera. Mamy odejmowanie, więc sprowadzamy do wspólnych mianowników. Mamy 25 minus n przez 5n, to jest większe od zera. Mnożymy przez mianownik 5n do potęgi drugiej, co nam daje 5n i w nawiasie mamy 25 minus n większe od zera. Możemy teraz sobie to rozłożyć na dwa działania. 5n jest równe 0, czyli nasze n również będzie równe 0. 25 minus n jest równe 0, czyli minus n jest równe minus 25, no to n będzie równe 25. Wobec tego 5n 25 minus n jest większe od zera, gdy n będzie należało do przedziału od 0 do 25. Wiemy, że n jest większe bądź równe 5, ponieważ mamy 5 losów wygrywających, zatem na loterii jest minimum 5 losów. Uwzględniając tę informację, możemy to uwzględnić tutaj również, czyli n będzie należało do zbioru od 5 do 25. Zatem na loterii jest co najmniej 5 losów i mniej niż 25 losów.